Cześć! W tym wideo omówię najważniejsze aspekty prowadzenia zajęć z wykorzystaniem Classwise. Aby pokazać różne możliwości, omówimy wykorzystanie gotowych prezentacji na lekcjach biologii, zastosowanie gier edukacyjnych na zajęciach informatyki oraz wprowadzenie quizów na przykładzie matematyki i fizyki. Szybko przypomnę, iż projekty w bibliotece mogą być przypisane do czterech etapów: wprowadzenia, utrwalenia, weryfikacji i podsumowania. Dzięki temu łatwiej jest ocenić, do czego wykorzystać dany materiał. Przejdźmy do biblioteki. Używając wyszukiwarki szukam zasobu, na przykład o gadach. Analizując oznaczenia na okładkach, wybieram ten, który pomoże mi wprowadzić nowe zagadnienie na lekcji biologii. W widoku podglądu szczegółowego upewniam się, że projekt spełnia moje wymagania. Prezentację rozpoczynam, klikając przycisk Uruchom. Materiały zawierają wyraziste i czytelne grafiki wspierające tłumaczenie ważnych informacji. Znajdziemy w nich także wiele przydatnych ciekawostek i interaktywnych elementów. Zróżnicowana forma pozwoli podtrzymać uwagę uczniów i zapamiętać najważniejsze informacje. Prezentację możemy zamknąć, używając X na dolnej belce lub wciskając przycisk Escape na klawiaturze. Przejdźmy do kolejnego projektu. Jako nauczyciel informatyki interesują mnie projekty tylko z tej kategorii. Chciałbym w ciekawy sposób utrwalić z uczniami informacje o bezpieczeństwie w sieci, na przykład poprzez grę z uczniami. Przed każdą grą pojawia nam się ekran startowy. Widzimy tu następujące informacje. Ilość przygotowanych pytań w danej tematyce. Ich ilość determinuje maksymalną ilość rund w grze. Dalej możemy wybrać jedną spośród kilku zróżnicowanych rozgrywek. Poniżej ustawiamy parametry, które mogą się różnić w zależności od wybranych gier. W przypadku pojedynku intelektów przy grupie około 20 uczniów rekomendowanych jest 8 rund. Do gier wymagane są klaspady. Klikamy niebieski przycisk, aby je przygotować. Klaspady mogą znajdować się w trybie uśpienia, oszczędzając baterię. Wszystkie włożone do stacji dokującej wybudzamy, naciskając krótko przycisk przy podstawie. Klaspady wyjęte wcześniej ze stacji wybudzamy, wciskając na nich dowolny przycisk. Aplikacja informuje mnie, że najpierw powinienem rozdać uczniom urządzenia i upewnić się, że każdy uczeń otrzymał właściwe, przypisane do niego. Jeżeli wszystko się zgadza, uczniowie potwierdzają gotowość, klikając dowolny przycisk na klaspadzie. Za chwilę pokażę to w praktyce. W trakcie rozdawania urządzeń na liście widzę, że zmieniają one swój stan na aktywny. Po rozdaniu wszystkich prosimy uczniów o sprawdzenie, czy urządzenie w ich rękach wyświetla wzór zgodnie z listą na ekranie.
Jeżeli tak, potwierdzamy gotowość. Kiedy wszyscy uczniowie są gotowi, możemy rozpocząć grę. Na początku widzimy krótkie wyjaśnienie zasad. Dalej mechaniki gier prowadzą nas krok po kroku przez rozgrywkę, oferując szereg rozwiązań wywołujących emocje i zaangażowanie u uczniów. Każda z gier różnią się od siebie założeniami, dynamiką i formą graficzną. Ten sam zbiór pytań może być wykorzystany z dowolną dostępną grą, dzięki czemu zyskujesz większą elastyczność w doborze formy do zagadnienia i Twoich uczniów. Przejdźmy do innego projektu. W przypadku quizów ekran startowy wygląda nieco inaczej. W jednym projekcie może występować kilka serii pytań, na przykład na początku i na końcu lekcji. Dlatego na górze widzimy informację, ile w danym projekcie znajduje się serii oraz ile pytań zawiera ta konkretna. Następnie wybieramy klasę, której wiedzę chcemy sprawdzić. Poniżej wybieramy tryb quizu. Pierwszy to tryb domyślny, który stawia na grywalizację. W tym trybie liczy się nie tylko poprawność, ale również czas odpowiedzi. Ten tryb najlepiej sprawdzi się do miękkiej weryfikacji wiedzy w formie zawodów. Drugi tryb, kartkówka, jest znacznie uproszczony i nastawiony wyłącznie na ocenę ucznia. Wyniki poszczególnych odpowiedzi poznajemy na sam koniec. W trakcie odpowiedzi nie widzimy wyników pośrednich ani żadnych elementów, które mogłyby rozproszyć czy zestresować uczniów. Ostatnia opcja pozwala na stworzenie zasad wedle własnych potrzeb. Zobaczmy, jak działa tryb domyślny. W centralnej części widzimy pytanie, a pod nim licznik czasu i licznik oddanych odpowiedzi uczniów. Poniżej znajdują się możliwe odpowiedzi, których układ odpowiada przyciskom i podświetleniu klaspadów. Po upływie czasu lub oddaniu odpowiedzi przez wszystkich uczniów na ekranie wyświetlane są statystyki oraz poprawna odpowiedź. W tym miejscu możemy omówić, dlaczego ta odpowiedź jest właściwą. Następnie przechodzimy do wyników pośrednich. Za każdą poprawną odpowiedź uczeń może zebrać od 1000 do 500 punktów, w zależności jak szybko odpowiedział na dane pytanie. Inną z dostępnych opcji są pytania typu prawda-fałsz. Wówczas na klaspadach uczniów aktywują się tylko dwa górne przyciski. Na ekranie znajdują się dwie dodatkowe opcje. Używając pierwszej z nich możesz skrócić czas na oddawanie odpowiedzi. Druga pozwala całkowicie pominąć pytanie i nikt nie otrzyma za nie punktów.
Na koniec quizu wyświetlane jest podium, a po nim finalny ranking. Wszystkie wyniki z przeprowadzonych gier i quizów znajdziesz w zakładce Uczniowie. I to wszystko, co musisz wiedzieć, aby korzystać z Classwise. Dziękuję Ci za wspólnie spędzony czas i zapraszam Cię do kolejnych wideo, w których dowiesz się, jak tworzyć własne projekty i odkryjesz zaawansowane funkcje Classwise. Do zobaczenia!